Szybko przejdzie, kurwa. Odsuń.
Pięknie.
Oj, kurwa, to nie przeżyje.
Ale akcja.
Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Battlefield 1. Gra, która jak wiecie sprzedała się najlepiej w historii Battlefielda. Gra, która w końcu miała położyć kres panowaniu Call of Duty. Gra, której pierwszy trailer dosłownie stopił internet, no i stał się jednym z filmów, który jest z największą liczbą odsłon oraz ocen w całej historii YouTube'a. Gra, w której nadzieję pokładało miliony fanów, no i gra, w której wreszcie twórcy posłuchali fanów, no i dali nam coś innego niż nowoczesna wojna. I mógłbym tutaj wymieniać i wymieniać, co dostaliśmy, co sobie po tej grze wyobrażaliśmy, czy też mógłbym wymieniać to, co mówili i jak bardzo zachwalali nam tą grę nasi ulubieni youtuberzy, ale myślę, że to nie zmieni faktu, że nasza społeczność się ostatnio nam konkretnie posypała, jeśli chodzi o liczby. Niestety, jak sami wiecie, na początku roku Battlefield 1 odnotował naprawdę bardzo duży i myślę, że dość solidny spadek w liczbie graczy i powodów, które za tym stoją, możemy się oczywiście tutaj domyślać, czy każdy z nas może wysnuwać swoje zdania, opinie, tezy. I jedną z nich, którą ostatnio usłyszałem, była taka, a wygłosił ją dość znany i szanowany youtuber, że za tym wszystkim stoi casual. I powiem wam, że trudno się z tym nie zgodzić, ponieważ żeby odnieść tak wielki sukces finansowy i oczywiście zaapelować do innych graczy, niestety twórca gry musiał uprościć tą rozgrywkę, ale z drugiej strony, słuchając tego wszystkiego, trudno oprzeć się wrażeniu, że te wszystkie wywody czy wytykanie błędów grze przez tych znanych wielkich youtuberów są w tym momencie nieco, zbyt spóźnione.
Powstaje pytanie, jak takim weteranom, tym wielkim znawcom Battlefielda uszło to uwadze przez ostatnie 5 miesięcy od premiery gry, gdzie mniejsze kanały, czy nawet takie malutkie, mówiły o tym już w becie. I wybaczcie mi tutaj ten sarkazm, czy taką odrobinę złośliwości, ale powiem wam, że naprawdę boli mnie. Boli mnie, że tak wielkie kanały przedkładają zysk nad szczerość i dopiero jak jest kryzys, zaczynają powolutku o tym dyskutować. Dopiero wtedy pozwalają sobie na odrobinę szczerości, no ale z drugiej strony też nie ma co im się dziwić, ponieważ sam wiemy ze swojego doświadczenia, że wielu graczy nie zauważa wszystkiego lub nie obchodzą ich te wszystkie niuanse technologiczne w grze, no i każdą konstruktywną nawet krytykę czy próbę zwrócenia uwagi na problem uważają po prostu za generalny hejt na całą grę, no i wtedy albo nie oglądają twoich materiałów lub po oglądaniu wciąż nie rozumieją przesłania, no i dyslajkują twoją produkcję. Ale czy szczerość youtuberów coś by tutaj zmieniła w tym, że gracze odeszli z gry? Przecież to nie oni ją wyprodukowali, czy nie oni tworzyli tą grę. Co to w ogóle ma do rzeczy? Otóż powiem wam, że po troszkę ma, ponieważ dla wielu osób, dla wielu graczy, a szczególnie dla tych młodych, ci twórcy na YouTubie są naprawdę bardzo dużymi autorytetami i ich opinie brane są pod uwagę, jeśli chcą dokonać zakupu. A jak sami wiecie, w trakcie trwania alfy, bety, obraz przyszłej gry został nam przehypowany. Kiedyś już zresztą o tym mówiłem, że hype jest złym doradcą i naprawdę potrafi popsuć nam grę, co do której mieliśmy naprawdę wysokie oczekiwania. No ale oczywiście nikt mnie nie słuchał, no bo przecież nie jestem dużym youtuberem, no i nie mam racji. I nie zrozumcie mnie tutaj źle, gra sama w sobie nie jest złą grą, jednakże pewne aspekty gry, pewna mechanika powoduje, że niestety nie jest to gra, której spodziewali się gracze, no i dlatego też wielu z nich odeszło. Wiele osób doszukuje się w tym odejściu, że gra nie ma nic do zaoferowania, że jest zbyt uboga w treść, ale ja akurat się tutaj z tym nie zgadzam. Zresztą za chwilę o tym opowiem, jak pomówimy sobie o broniach i powiem wam, że będę się przy tym upierał, że treść, content nie była tutaj znacząca, jeśli chodzi o odejście. Nie jeśli chodzi o tak dużą liczbę graczy. Ludzie odeszli, ponieważ gra jest zbyt casualowa i powiem wam, że ten problem nie istnieje od teraz. On nie pojawił się nagle w Battlefield 1, ale stopniowo narastał nam od Battlefield Bad Company. Zresztą powie wam to każdy weteran tej serii, ale mówiąc weteran, mam na myśli nie tych wielkich youtuberów, co bardzo chętnie się tym właśnie tytułują, a tak naprawdę zaczęli przygodę właśnie od Bad Company, ale mam na myśli tych zwykłych graczy, tych, którzy są z tą serią od samego początku lub przynajmniej od Battlefield 2. Oni wam dokładnie powiedzą, jak krok po kroczku taktyka i gra zespołowa zostawała zamieniona na pasywną mechanikę samonapraw i samoleczenia, a w Battlefield 1 osiągnęło to po prostu apogeum. Proste przykłady. Nie potrzebujemy lekarza, żeby się uleczyć. Nie potrzebujemy technika, żeby się naprawić. A teraz po łatce nie potrzebujemy już nawet wsparcia, żeby zregenerowały nam się granaty. Tu już nie ma mechaniki gry, która by wspierała, zachęcała czy nagradzała i zmuszała do pracy zespołowej. Tu w Battlefield 1 mechanika uczy nas, że możemy mieć super wyniki z bardzo egoistycznym stylem gry. Została nam jeszcze dyskusja na temat kwestii związanych z broniami i w sumie myślę, że też po trochu odpowie nam na zarzuty, że jest zbyt mało broni w grze, no i dlatego gra jest nudna. Ale powiem wam, że każda klasa ma ich 5, każda z innym przeznaczeniem i stylem. Niektóre dla bliskiej odległości, niektóre dla średnich, niektóre dla dalekiego zasięgu. Każda z trzema wariantami, nie wliczając w to oczywiście ostatnich broni w klasie. I trzeba przyznać, że te bronie są używane regularnie spośród wszystkich broni. To nie jest tutaj przypadek, że jest ich właśnie taka ilość, no ale oczywiście dla graczy to wciąż jest za mało. Wciąż słyszę czy czytam w komentarzach, o, za mało jest tej broni, ale myślę, że całe to myślenie jest lekko dziecinne. Takie narzekanie, myślę, że jest porównywalne do narzekania rozpieszczonych dzieciaków, które zostały zepsute przez gry ostatnich lat, ponieważ te gry oferowały zbyt dużą liczbę broni czy gadżetów, które tak naprawdę nie były nam wcale, ale to wcale przydatne. A tu w tej grze przynajmniej widzę, że dostępne bronie są regularnie używane, nawet dlatego, że różnią się w zależności od stylu gry i co najważniejsze, dostosowują się do wybranej przez nas klasy. No niestety, jak to DICE ma w zwyczaju, jak zrobi coś dobrze, to zawsze przy okazji sknoci coś innego. No i niestety bronie mają w sobie coś, co sprawia, że gra nie jest dla wielu osób satysfakcjonująca. Tu nie chodzi o ilość.
Tu chodzi o to, że wiele osób twierdzi, że one są zbyt łatwe, nie wymagają one żadnych umiejętności w posługiwaniu się nimi, bo posiadają one taki sam odrzut w lewo czy w prawo. I powiem Wam, co do tego odrzutu, to nic bardziej mylnego. No ale niestety wielu graczy w szafowaniu właśnie takimi opiniami sugeruje się ustawieniem korygowania odrzutu, który jest w opcjach broni, a jest to opcja, która pozwala nam na bycie bardziej precyzyjnym w kontroli naszej broni podczas strzelania w oparciu o to, w którą stronę mamy nawyk ściągania naszej manetki na padzie lub ruchu myszką. No ale skoro wielcy youtuberzy mogą się mylić, no bo taką wielką gafę palnął ostatnio dość duży znawca i weteran Battlefielda, no to zwykły gracz myślę, że też może mieć prawo, żeby tak myśleć, ale prawda jest taka, że bronie wciąż posiadają odrzut, no ale są o wiele łatwiejsze w użyciu, zwłaszcza jeśli porównamy je do arsenału z poprzednich części i to właśnie ta łatwość nie sprzyja konkurencyjności w grze, tak zwany z angielskiego competitive wśród graczy. Ale dlaczego nie sprzyja? Ponieważ teraz nie potrzeba mieć umiejętności, nie potrzeba czasu, żeby się uczyć nimi grać, poznawać, ćwiczyć. Wystarczy nam kilka meczy i już poznajemy dobre i złe strony danej broni i niestety właśnie przez to ta różnica pomiędzy dobrym, skillowym graczem nam się tutaj naprawdę zaciera i pozostaje nam tylko dobry refleks i kto ma lepsze połączenie internetowe, ten wychodzi zwycięsko z potyczek. Jak sami widzicie, niestety DICE przy tworzeniu gry okazała się moim zdaniem zbyt krótkowzroczna, no i otrzymaliśmy grę, która jest stworzona z myślą o zwykłym graczu, który nie dba zbytnio o fizykę broni, nie dba o mechanikę pojazdów, nie dba o PTFO, o taktykę, chce po prostu wejść i dobrze się bawić. I z jednej strony taktyka, jaką sobie obrali, jak widać, popłaciła, ponieważ Battlefield 1 odniósł niesamowity sukces finansowy, ale niestety nie przewidziała jednego, że miało to też dość poważne skutki uboczne, ponieważ casuale kupują grę i szybko o tej grze zapominają. Grają chwilę w singla, chwilę pograją na multi, a następnie przechodzą na inną produkcję. I to jest właśnie też, myślę, powód tak wielkiego spadku liczby graczy. Owszem, wielu graczy, którzy byli z tą serią od dłuższego czasu, także przestali w tą grę grać i nie było to tylko z powodu bycia zbyt casualową, ale także z powodu bardzo złego systemu wyszukiwania meczu i balansu drużynowego w grze, bo nie dość, że trafiasz już do kończącego się meczu, no to na dodatek do drużyny, która srogo dostaje lanie. I powiem wam, że ja rozumiem, że jest to naprawdę bardzo trudne zadanie, żeby dobrać odpowiednio zbalansowane drużyny pod względem umiejętności w meczach, gdzie bierze udział 64 graczy, ale ludzie po prostu mają dość grania jednego dobrego meczu, góra dwóch, a następnie na 5 następnych zostajesz wrzucony pomiędzy graczy, którzy kompletnie nie wiedzą, co mają robić, jak grać, nie posiadają dobrych umiejętności i nie wiadomo, jak byś się starał, po prostu przegrywacie. Niestety w tej grze w pojedynkę nie wygrasz sam całego meczu. Owszem, może i wyniki nie będą złe, ale nie ma już z tego takiej wielkiej frajdy. Zresztą nie muszę wam chyba o tym mówić, bo jeśli gracie w Battlefield 1 regularnie, to doskonale wiecie, o czym w tym momencie mówię. I na sam koniec zostało nam, myślę, najważniejsze pytanie, a mianowicie, czy Battlefield 1 umiera? Pytam dlatego, bo jest wiele materiałów na tubie, w których znani twórcy próbują właśnie znaleźć odpowiedź na to pytanie i powiem wam, że nie trzeba chyba tutaj 5 miesięcy, żeby na nie odpowiadać, ponieważ już w becie było wiadomo, że ta gra pod względem mechaniki niestety nie będzie miała długiego żywota i wielu fanów czy weteranów tej serii już w becie wiedziało, że to nie jest produkcja dla nich. Ale czy faktycznie umiera? Myślę, że Battlefield 1 w tym momencie ma się doskonale i większych spadków w liczbie graczy myślę, że już nie będzie. Po prostu nastąpiła tak zwana naturalna selekcja. Randomi, casuale i tym, którym gra nie podeszła, nie odpowiadała, po prostu odeszli, a zostali tam tylko zatwardziali gracze, no i oczywiście nowi fani serii. Uważam, że teraz z tym contentem, z opcją współdzielenia premium, kalendarzem atrakcji w postaci eventów z podwójnym XP, nowymi dodatkami, gra do premiery następnej części będzie miała małą, ale stabilną widownię i myślę, że pytanie, jakie warto tutaj zadać, to nie o Battlefield 1, czy on umiera, ale czy cała seria, te przyszłe części nie podzielą jego losu pod względem właśnie żywotności. I pytam dlatego, ponieważ wielu z moich znajomych mówi, czy nawet widzowie piszą w komentarzach, że czekają na następną część, że będzie ona lepsza, ale rzadko kto umie sobie odpowiedzieć na pytanie, A skąd wiesz, że będzie ona lepsza? Czy naprawdę myślicie, że po tak wielkim sukcesie finansowym EA i DICE zechcą coś zmienić w mechanice gry? Myślę, że dopóki DICE wraz z EA nie dojdą do porozumienia i chęć zysków będzie brała górę, wszystkie następne gry będą podobne. Wielki hype, kilka miesięcy grania, no i gra będzie powoli umierała. DICE musi zdać sobie sprawę z tego, żeby nie tworzyć gry dla casuali. My, fani serii, tworzymy kręgosłup tej gry. To my kupujemy DLC, nie casuale. To my zachęcamy swoich znajomych do grania, do zakupu tej gry. My tą grę promujemy. To my, fani, mówimy o błędach, niedociągnięciach w tej grze, złej mechanice. Nie po to, żeby tą grę hejtować, tylko po to, żeby ją poprawić, ulepszyć, żeby każdemu z nas grało się dobrze i cieszył się z wydanych pieniędzy. Także to by było na tyle w moim materiale. Mam nadzieję, że on się podobał. Piszcie swoje zdania i opinie w komentarzach, a ja już się z wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym materiale.